Siedem. Torunianie dotychczas w tych trzech meczach tak było.
Znowu widzimy, jak wysoko wyciągają Damiana Kuliga zawodnicy obwodowi Krosna.
Trójka niecelna. I znowu so, świetnie pobiegli zawodnicy gospodarzy i trafia za trzy punkty. No tak, trochę tutaj jest mniej powietrza, ale też niemały taki obiekt. Ładnie zamieszał tutaj i trafia za trzy punkty. Oni zresztą przecież potrafili trafiać z dystansu już w poprzednich meczach. Kunc zabrał mu piłkę Watson i jak uruchomił Hopkinsa, który...
Ależ podanie. Kreował wolną pozycję dla kolegi z zespołu. Tak.
Rzadko to już mu się zdarzało w ostatnich latach. Tymczasem znowu Thomason.
Każdy może decydować o inicjacji e, ataku e, zespołu z Krosna.
Ależ ucieczka za plecy w koledżach, między innymi w dobrym koledżu Iowa State. Lapornik! I blokiem Hensley zatrzymuje.
Krótką, prostą wiadomość do Lapornika, nie u mnie w domu.
Thomason do Langowicza i teraz toruńska drużyna też chce grać szybciej i jeszcze raz punktów. Szlachetka, to są jego zagrania, tak?
Pięknie.
Hopkins, ależ to jest przyspieszenie.
Ależ przyspieszenie.
Kulig nie łapa, łapią tej piłki. Tam Hensley, no bliski faul, ale dzisiaj Krośnian.
Ależ, ależ. Tak.
Znowu Bokler bardzo ofensywny, ale dzisiaj nie trafia. Langowicz, Lapornik do Kuliga. Pracowali nad tym, bo mieli przecież średnio dwadzieścia strat na mecz w pierwszych trzech meczach. Micha Lapornik trafia wreszcie za trzy punkty.
Wziąć odpowiedzialności za losy drużyny Watson.
Hensley nie ma tutaj takiej, takiego daru, żeby tę piłkę oddawać. Watson za to od początku meczu. Co na to Watsona?
Pięknie.
To jest ten small ball, teatralna publiczność w Krośnie. Jeszcze raz y, y, dobre podanie i Wójcik Hopkins, ale dał się łatwo ograć, natomiast blokuje Jan Wójcik. Thomason, dobra zasłona od Damiana Kuliga, uzyskał przewagę dwóch graczy. Teraz Bręk ładnie odczytał sytuację, dobrze odegrał i Thomason trafia, Torunianie prowadzą tutaj przeciwko Brownowi Soaresowi. Są z tego podwojenia i jest kolejna trójka. No a Thomason w dwóch punktach zdobytych. Thomason, no i to jest ta fizyczność tego tacy rutyniarze, jak, jak ten Damian Kulig.
Nie jak
To taki mecz trochę imienia Damiana Kuliga. Punktują, no ale jest, prawda? Akcja dla Lapornika. Ten przyspiesza, kilka razy zmienił tempo i podał gdzieś tam między nogami rywali do... Dagra sobie do końca tutaj drużyna. Jeszcze blokuje Brown Soares, ten Lapornik. No jak nie idzie, to nie, to nie idzie. No jak, jak w najgorszy deszcz.
<laughs> Może w następnym meczu.